Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik dwa tysiące dwanaście i witam was w kolejnym odcinku, e, drugim odcinku naszej serii kariery Zawiszą Bydgoszcz na Polish League Patchu dwa tysiące dwadzieścia cztery do FIFA szesnaście. No i dzisiaj ruszymy sobie dalej trochę z tym naszym okienkiem transferowym. Jeśli chodzi o propozycje transferów, to widziałem propozycję Damiana Oko. E, chyba to była Damiana Oko. Tak jest, właśnie ze Stali Stalowa Wola. Tylko on niedawno do Stali dopiero dołączył z rezerw Zagłębia, więc to może być ciężkie. E, ale dobra, my sobie na pewno dodamy, e, do naszej, e, listy tutaj scoutów takie wytyczne na te pozycje, których potrzebujemy. E, czyli pierw sobie w ogóle usuniemy... Aha, no dobra. Nieważne. Oskara Wójcika sobie w ogóle zeskautujemy. To może być całkiem fajny zawodnik. E, resztę od razu sobie stąd usuniemy. Okej. E, dobra, nie będziemy tutaj przeszukiwać Korei, bo to bez sensu jest. E, natomiast dodamy wytyczne na pozycję na pewno właśnie środkowego obrońcy, e, i na zawodnika członka podstawowej jedenastki. Także wytyczne dodamy na pewno na ofensywnego pomocnika. E, pomocnik ofensywny tutaj. Członek podstawowej jedenastki tak samo. E, i jakie tam jeszcze pozycje? Czy jeszcze jakieś pozycje miałem sprawdzać? E, skrzydła, jednego skrzydłowego chcieliśmy ewentualnie rozważyć. Mm, natomiast to nie jest aż takie konieczne. Napastników nie, obrońcę to już mam. Lewego obrońcę jeszcze na pewno, okej. E, na pewno lewego obrońcę i myślę, że nad... No z prawym zobaczymy, czy będziemy myśleć. Na pewno... <clears throat> Na pewno lewy obrońca, też członek podstawowej jedenastki. E, I to są na razie te pozycje, które sobie zlecimy naszym scoutom do obserwowania. E, I tutaj muszę ponownie dodać Damiana Oko właśnie do naszych obserwowanych. A w jakim klubie na przykład gra Dominik Jończy? Tak z obrońców na, e, wydaje się, że podobnym poziomie. Dominik Jończy gra w Zagłębiu Sosnowiec. To jest pierwsza liga. Dobra, to, to może być trochę za wysoki pułap. Więc poczekamy na to, co nam tutaj będzie scout przysyłał. Poza tym myślę, że jeśli jest nas na to stać, to dobrze byłoby wysłać... Gdzie to jest? Chyba tutaj to jest. Dobrze byłoby wysłać jakiegoś skauta, tylko że nas stać tylko na tego najtańszego za dziewiętnaście tysięcy. E, I poczekamy. Jeśli nam zostanie trochę hajsu wolnego na koncie, to będziemy się w to bawić. Na razie skupimy się na treningach. E, na treningi na pewno dajemy jednego z naszych bramkarzy. <clears throat> Niech to będzie właśnie Jarosław Tkaczyk, e, czyli ten, e, najmłodszy z tej, e, dwójki sensownej. <clears throat> Dobra. E, bo Barana...
No nie, nie chcę w niego aż tak inwestować. Na pewno do treningu dodajemy też tego Kacpra Nowaka, naszego prawego obrońcę numer jeden. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, tutaj może wejść Gaczkowski Norbert na trening. Mu się też to na pewno bardzo przyda, żeby, żeby jakoś ten swój overall podnieść. W środku pola tutaj mamy z tych... No w sumie nie mamy jakichś specjalnie aż tak ciekawych zawodników. No ten Sobieraj, Sobieralski mógłby na trening wskoczyć, czy Pawłowski. Mm, tylko że Pawłowski jest na przykład środkowym pomocnikiem i tutaj dla niego tak naprawdę nie mamy jakiejś specjalnie dobrej pozycji. Mm, na pewno... Chociaż w sumie... Dobra, na pewno do tych treningów dodamy sobie jeszcze z prawych obrońców tego Czaprańskiego, jako że on ma dopiero siedemnaście lat, a nie jest wcale dużo słabszy. Mm. I czy bramkarzy nie ruszamy? Zastanawiam się, czy ruszać tego Leonowicza tutaj, czy na przykład bardziej pójść w tego Alana Serwacha i chyba pójdziemy w Alana Serwacha na treningu. No chyba że pójść w ogóle w Sobieralskiego. Nie wiem za bardzo. Jeśli chodzi o skrzydła, tutaj mamy tych dwóch i tego trzeciego. Hmm. Pójdziemy w Sobieralskiego. Pójdziemy w Sobieralskiego. Dobra. I symuluj wszystkie. Ja muszę sobie na pewno dodać do listy obserwowanych też y, Czaję, bo sobie to przypomniałem, że go też tam miałem i to usunąłem, a to jest fajna opcja właśnie potencjalnie do tego środka pola, na takiego zawodnika do rozwinięcia. Dobra. No i dobra, lecimy sobie dalej. Zobaczymy, co tutaj nam będą skauci podsyłać, co tutaj się będzie działo. Kolejny trening, bardzo szybko. Ci zawodnicy też powinni bardzo szybko tego overalla łapać, bo to są niskie oceny, szczególnie ci na czterdzieści parę ocenieni. Widzimy, że Tkaczyk tutaj już jedną ocenę do góry podszedł, tak samo Gaczkowski, Sobieralski też już trochę wyżej, Czaprański także, więc tutaj te treningi powinny mieć naprawdę bardzo duże znaczenie dla naszej drużyny. Mamy pierwszy raport Igora Wojcinowicza, naszego skauta. E, co on tutaj wymyślił? Marek Mróz, no to nie jest zawodnik, którego będziemy w stanie ściągnąć <clears throat> do trzeciej ligi. Dany Swaworow, jakiś z Wieczystej Kraków. Bartosz Wiceniak, Pogoń Siedlce. Go sprawdzamy. Mateusz Kardas, Garbania, Garbarnia Kraków tutaj też do listy obserwowanych. Tak samo Tomasz Kaczmarek. Mateusz Bartosiak z Kra Częstochowa, ok. I jakiś Maciej Ban- Bancewicz z Górnika Polkowice. To są ci pierwsi zawodnicy, którzy na naszą listę trafiają. Lecimy z kolejnym treningiem. Gaczkowski już ocena pięćdziesiąt, więc w sumie to stopera zaraz będziemy mieli całkiem niezłego z niego, bo on już prawie że wskakuje nam do pierwszego składu aktualnie. Nasz osiemnastoletni stoper.
Dobra, mamy raport Oskar Wójcik i mamy raport skauta, jeśli chodzi o nowych też zawodników. Stavropoulos, Munoz to są za dobrzy piłkarze. Sebastian Murawski, go można sprawdzić. Mateusz Szymorek, Andrzej Niewulis, to by był ciekawy ruch, takiego doświadczonego zawodnika spróbować ruszyć z Miedzi Legnica. Hmm, Klaudiusz Milachowski, Polonia Środa Wielkopolska. Karol Żwir, doświadczony dość zawodnik, ale on jest strasznie taki jakiś mułowaty. Ten Krystian Tabara ze Znicza wygląda dość ciekawie. Oskar Wójcik ma pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście lat. Dodam go do listy życzeń, bo to jest też potencjalnie zawodnik, którego może udać się Skarkowi wziąć na wypożyczenie, więc takie wypożyczenie na przykład z opcją wykupu też nie byłoby najgorszą opcją. Dobra, Pascal Czaja ma na razie czterdzieści sześć, więc jest bardzo nisko oceniony, ale ja wiem, że on się bardzo szybko rozwija i ma bardzo fajne statystyki, więc go do można dodać do listy życzeń. Tak samo Kuba Zieliński oceniony na czterdzieści cztery, ale on też się bardzo szybko rozwija. Jest Damian Oko, który jest no naprawdę mega opcją, ale nas na niego nie stać. On przekracza nasz budżet prawie dwukrotnie, więc nie będziemy w niego iść na razie. To jest melodia potencjalnie przyszłości na kiedyś, kiedyś. Na razie nas na niego po prostu nie stać. Jeśli chodzi o, o tych zawodników, których mamy, wejdźmy sobie właśnie na listę życzeń. E, tutaj Pascal Czaja to jest zawodnik, którego chcemy ściągnąć. E, można spróbować go wymienić z którymś z tych naszych środkowych pomocników, których też mamy sporo. Na przykład z tym Maciejem Damsem, który ma dziewiętnaście lat, jest wart więcej, więc można spróbować taką wymianę i zobaczyć, czy się na nią e, zgodzi Gryf. E, dalej, Kuba Zieliński to jest piłkarz, którego może być mm, ciężko nam ściągnąć, bo on dopiero co do klubu dołączył, e, ale tutaj może zadziałać nam opcja krótkiego wypożyczenia z ewentualną opłatą, na przykład w wysokości siedemdziesięciu tysięcy i, i zobaczymy, czy to jest w ogóle opcja, jaka wchodzi w grę dla warszawskiej Legii. No i jeśli chodzi o Oskara Wójcika, tutaj też myślę, że bardziej opcja wypożyczenia dla nas, tylko wypożyczenia na dwa lata i z opcją wykupu za dwa lata, za, za dwa lata za dwieście tysięcy. To myślę jest niezła całkiem opcja, na którą może być nas stać, tylko pytanie, bo nie wiem, jak w tej grze tutaj w FIFA szesnaście działają te transfery na zasadzie wypożyczeń z opcją wykupu i czy Cracovia w ogóle będzie przychylna z takiego, na taki transfer pójść. Nowak pięćdziesiąt jeden, Czaprański czterdzieści osiem, więc tutaj ładnie chłopaki nam wskakują na kolejne punkty overalla. Dla Nowaka to pierwszy upgrade. <clears throat> Też zastanawiam się, czy tam zaraz nie wstawić któregoś z tych drugich.
Okej, oni nie są tego pewni, więc weźmiemy go... Na razie go zostawimy sobie na liście życzeń, myślę, tak to zrobimy. I ewentualnie zimą będziemy go próbowali ściągnąć. Mamy tutaj kolejnych zawodników, Geiger, ale on jest na wypożyczeniu, więc go nie idziemy. Burak Ins to jest dopiero dziewiętnastoletni zawodnik, ale on raczej nie zostanie wypożyczony. Dawid Tkacz. Tutaj już to może się bardziej udać. Jest wolny zawodnik, Patricio Stronati z Czech. Wolni zawodnicy. Takie rzeczy lubię. Jakub Firmanty, który bardzo dobre warunki fizyczne ma, z tego co widać. Karol Kalata z rezerw Lecha Poznań. Jakiś Milan Spremo z Wisły Płock. Ale on chyba niedawno tam dołączył, więc tutaj może być ciężko. Michał Kwiecień, Flota Świnoujście. Mateusz Malec, Skra Częstochowa. Jarosław Trzeboński, G K S Tychy. To są wszystko piłkarze potencjalnie w naszym zasięgu, więc ich po prostu sprawdzamy, żeby się trochę rozeznać w tym, jak ten rynek tutaj wygląda. I myślę, że na razie sobie zatrzymamy skauta, żeby on nie jeździł więcej zawodników nam ściągać, tylko więc tutaj usuniemy te wytyczne. Tylko żebyśmy zdążyli się przyjrzeć temu, co, co po prostu prezentują ci zawodnicy, których już teraz mamy. Eee, Okej, okay, będziemy czekać na odpowiedź z Krakowa. Oni nie chcą takiej oferty przyjąć. Może jak im dorzucimy dwadzieścia tysięcy, to już będą skłonni. Eee, trzeba tutaj zobaczyć, bo Uczai robi dość dużo to, że on jest piłkarzem z dużym potencjałem i, i te dobre warunki naprawdę tutaj dużo robią. Okej, przyjęta jest oferta wypożyczenia z Cracovii Kraków, więc będziemy mieli Oskara Wójcika na dwa lata z opcją wykupu, więc to jest naprawdę fajny transfer. Krystian Tabara, on wygląda nieźle, można go sobie do listy życzeń jak najbardziej dodać. Kogo tutaj dalej mamy? Klaudiusz Milachowski. Dobra, go też sobie do listy życzeń dodajemy. Dalej Maciej Bancewicz, trzydziestojednoletni zawodnik, on jest stosunkowo mało warty, więc go też do listy życzeń dodamy. Mateusz Bartosiak, dwudziestotrzyletni stoper. Natomiast my raczej stoperów już teraz nie szukamy po tym ściągnięciu Oskara Wójcika z Cracovii. Mateusz Kardas, go dodamy do listy życzeń, w razie by któryś z naszych stoperów chciał odchodzić, to jest fajna opcja. Bartosz Wicenciak, okej. Już powoli to grono zawodników, których potencjalnie do klubu możemy ściągnąć, się nam buduje. Kolejny trening, kolejny, kolejna jednostka dla naszych pięciu piłkarzy. I tym razem Tkaczyk już na pięćdziesiąt pięć, tak więc już się zrównuje z Oczkowskim. Gaczkowski na pięćdziesiąt jeden, więc też tutaj po, podwyższa rywalizację, można powiedzieć, na tej pozycji stopera. Na ten moment mamy Urbańskiego i Wójcika w pierwszym składzie, ale myślę, że niedługo Urbańskiego prześcignie Gaczkowski i wtedy to ta dwójka będzie nam tworzyła duet stoperów. Jest to, myślę, całkiem fajne zestawienie tych dwóch piłkarzy. Okej.
Idziemy sobie dalej. Andrzej Niewulis. On jest oceniony na aż sześćdziesiąt osiem i jego kontrakt się kończy. Hmm, za dwanaście miesięcy, więc to jest zawodnik, którego będzie można próbować wyciągnąć na kontrakcie w styczniu, który będzie już starym zawodnikiem, ale dla nas oceniony zawodnik na sześćdziesiąt parę i tak byłby mega dobrym, mega dobrym wzmocnieniem, więc <clears throat> go sobie na pewno na liście życzeń, jest na liście życzeń i na liście życzeń niech nam pozostanie. No dobra, Pascala odpuszczamy w takim razie, bo nie będę za niego wydawał jakichś nie wiadomo jak dużych pieniędzy, e, więc w to nie będziemy iść. O, zobaczmy te kolejne raporty, które tutaj mamy. Krystian Kolasa. Zaraz już będziemy mogli sobie decydować, którego z zawodników chcemy ściągnąć. siedem tysięcy euro pensji to jest za duża pensja niestety dla nas, której nie jesteśmy w stanie udźwignąć na ten moment. Karol Kalata, no to są zawodnicy nam już niepotrzebni, ale Milan Spremo może się na liście życzeń potencjalnie znaleźć. Tak samo Mateusz Malec, tak samo Michał Kwiecień. E, Jarosław Trzebiąski, on ma niezłe warunki fizyczne, więc go sobie do listy życzeń dodamy. Kuba Firmanty, tego jestem ciekawy, no nie jest on ostatecznie zbyt dobrze oceniony. E, no i Dawid Tkacz też się na tej liście życzeń naszej znajdzie. No i dobra, teraz już chyba przejdziemy do ostatnich naszych zakupów, czyli do ściągnięcia kogoś właśnie na pozycję lewego obrońcy i środkowego ofensywnego pomocnika. E, kiedy w ogóle jest ten pierwszy mecz sezonu z Wiktorią Sulejówek w Pucharze Polski? ósmego sierpnia już, czyli już niedługo, za niecały tydzień nas czeka ten mecz. Ten mecz oczywiście już będzie w następnym odcinku, bo w tym odcinku sobie tylko uporządkujemy te sprawy transferowe do końca. No i jeśli chodzi o tych naszych ofensywnych pomocników, no to najlepiej wygląda Krystian Tabara, który potencjalnie jest do wyciągnięcia za sto dwadzieścia tysięcy. I też no, dobrze wygląda bardzo Tkacz. Tylko że Dawid Tkacz to jest opcja ewentualnego wypożyczenia. I, i gdyby to się udało na dwa lata na przykład, to byłaby fajna opcja. Mieć osiemnastolatka na dwa lata, który też nam, nie, nam się będzie rozwijał i na pewno sporo jakości nam da, więc myślę, że można taką ofertę złożyć, tylko okej, trzeba tutaj ręcznie przesunąć, bo na wypożyczeniach to jest ułomne i, i to mi się nie przesunie nieręcznie, więc tutaj trzeba to spróbować zrobić tak. No bo ten Tabara jest dość fajny, ale nie jest taki jakiś wow. A Tkacz ma dużo wyższy overall i to jest zawodnik, który na teraz nam bardzo może pomóc. A za dwa lata może nam się jakiś nasz junior znaleźć albo cokolwiek takiego, więc myślę, że tutaj gdyby się Widzew na to zgodził, byłoby super. Jeśli chodzi o lewych obrońców, mamy tego Milachowskiego i mamy Kwietnia i najbardziej któregoś z nich bym chciał, tego sobie usuniemy. Jeśli o tę dwójkę chodzi, no to tutaj tak naprawdę różnice są bardzo, bardzo niewielkie między nimi. Myślę, że jednak na korzyść Milachowskiego, ale on jest dużo więcej wart od Kwietnia, więc chyba pójdziemy w Michała Kwietnia, który jest starszym zawodnikiem o rok, e, ale on się nie będzie chciał przenosić, ok. A tutaj?
Trzeba będzie wyłożyć dużą sumę. No chyba że zgodzą się wziąć któregoś na przykład z naszych prawych obrońców na wymianę. Na przykład Pachnika. I do tego, <clears throat> nie wiem, jakieś sto tysięcy. Zobaczymy, co na tę ofertę odpowie Polonia Środa. I myślę, że złożymy też ofertę Michałowi Kwietniowi. E, no może jednak będzie chciał się przenosić. Zobaczymy, złożymy te dziewięćdziesiąt tysięcy i zobaczymy, co na to odpowie Flota Świnoujście. Dobra, w międzyczasie kolejny trening dla naszych piłkarzy do wykonania. Wskakuje Czaprański już na czterdzieści dziewięć, więc on wywiera generalnie presję na Nowaku, na tej prawej obronie, coraz bliżej siebie są ci zawodnicy. Zaakceptowano oferta wypożyczenia na dwa lata Dawida Tkacza, tak więc mamy ofensywnego pomocnika z Widzewa na dwa lata, więc to jest naprawdę dobra opcja, bo nie bylibyśmy w stanie kupić na pewno tak dobrego zawodnika. Okej. Okay. Kwietnia nie chcą sprzedać, a Polona, Polonia Środa nie chce za tak małe pieniądze. sto dwadzieścia tysięcy. Możemy w sumie cały budżet wsadzić teraz Milachowskiego, bo resztę pozycji już mamy zapełnione, więc tutaj będziemy się próbowali jakoś handlować. Oferta przyjęta za sto dwadzieścia tysięcy, ok. tysiąc dwieście pięćdziesiąt od naszej pensji, to jest dość dużo. E, nam się to oczywiście da zaraz zrobić na ważnego zawodnika. Będziemy go chcieli. No i zobaczymy, czy ten transfer nam wypali. A już teraz mamy dzień meczowy z Wiktorią Sulejówek w Pucharze Polski. E, I myślę, że ten pierwszy mecz sobie możemy zagrać. Wtedy następny odcinek nam zostaną inauguracja ligi i mecz z Pogonią. Co to jest za Pogoń? Grodziski Klub Sportowy, czyli pewnie z Grodziska Wielkopolskiego Pogoń, czy tam P G M? Grodzisk jaki może być? Mazowiecki jeszcze? Ja nie znam tych klubów. Znam kluby z trzeciej ligi z regionu Gryf, z regionu tego pomorskiego na pewno. No ale dobra, gramy generalnie ten mecz z Pogonią i potem z rezerwami Śląska na wyjeździe, więc tak nas to będzie czekało. <clears throat> A zobaczmy sobie ten pierwszy mecz sezonu, który gramy w Pucharze Polski, więc taki trochę pre-season można powiedzieć. Gaczkowski na ławce, Tkacz na pewno będzie wchodził do pierwszego składu. Tutaj Damsa ściągniemy z ławki. Także Sochań, myślę, że w miejsce Graczyka może na ławce się znaleźć. Kto tutaj jeszcze? Okuniewicz koniecznie w miejsce Leonowicza. Jest też Maciejewski, całkiem nieźle oceniony. Ehm... I teraz tak, Graczyk, Maciejewski, niech to będzie Maciejewski za Sobieralskiego na razie.
I tak będzie nasza ławka chyba się prezentować, czyli tych dwóch defensywnych pomocników, Tkacz i do tego jest Gaczkowski. W pierwszym składzie natomiast mamy Tkaczyka na bramce. Jako że to jest puchar, to wystawię Oczkowskiego, bo to będzie nasz bramkarz na puchary. Na prawej jest Nowak, w środku Urbański z Wójcikiem, na lewej jest Mariusz Sławek, w środku jest Kona z Hachułą, przed nimi Tkacz, na bokach Sanocki i Sacharuk, no i z przodu Bojas, który już niestety, niestety dostał downgrade'a. No i tak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o naszą wyjściową jedenastkę. No i ciekawy jestem, jak sobie chłopaki poradzą, czy będą w stanie z Wiktorią Sulejówek poradzić sobie w tej pierwszej rundzie Fortuna Pucharu Polski, e, która otwiera nam sezon, taki właśnie można powiedzieć, że przedsmak sezonu. Mecz, który daje nam szansę na wejście do kolejnych rund rozgrywek ogólnopolskich. Niestety zaczyna się to źle od bramki dla Rudnickiego i kontuzji cztery minuty później Oskara Wójcika. Natomiast nie był to uraz na tyle poważny, żeby musiał opuścić boisko nasz stoper. Po przerwie nic się nie zmienia, już godzina gry za nami i Rudnicki podwyższa na dwa do zera, więc nie będzie to udana inauguracja w wykonaniu bydgoskiego Zawiszy. Jeszcze tutaj w końcówce próbowaliśmy coś zmienić, ale nic się nie udało. Wszedł, jeśli chodzi o naszą drużynę, Gaczkowski w miejsce Wójcika, ale przegrywamy ten pierwszy mecz w Pucharze Polski dwa do zera z Wiktorią Sulejówek, tak więc no nie jest to udana inauguracja sezonu. Natomiast był to tylko sezon pucharowy. O tyle to pozytywne, że jeszcze w lidze tutaj wszystko jest otwarte, ale Wiktoria Sulejówek to był zespół na naszym poziomie, z którym na pewno powalczyć można było. Tkaczyk pięćdziesiąt sześć, Sobieralski pięćdziesiąt jeden. No na pewno dla nas, nam będzie sprzyjał czas. To też trzeba brać pod uwagę, że nam będzie sprzyjał czas. Tylko na jeden dzień Oskar Wójcik. Będzie nam sprzyjał czas w takim sensie, że ci zawodnicy na treningach będą się rozwijać i, i to nam będzie pomagało. Teraz do klubu dołącza Klaudiusz Milachowski, tak więc mamy już zamkniętą tak naprawdę kadrę, bo mamy też lewą obronę już zabezpieczoną. Minus jest taki, że praktycznie na nic nas teraz nie stać. Nie stać nas nawet na wykupienie sobie skauta do juniorów, tak więc zobaczymy zaraz w naszej kadrze, czy nie powinniśmy tutaj może kogoś sprzedać. Gaczkowski już na pięćdziesiąt trzy wskoczył, więc naprawdę błyskawicznie rozwija się ten zawodnik. No zobaczmy sobie, tutaj mamy Oczkowskiego, Tkaczyka i Barana. Barana... Hmm, przydałoby się w ogóle go wypożyczyć. Nie wiem, czy się da go z kontraktem kończącym wypożyczyć. Pewnie nie, no ale trudno. E, dobra, jeśli chodzi o prawych obrońców, tutaj mamy tę dwójkę, która się naprawdę fajnie rozwija. W środku jest ich teraz za dużo. Jest raz, dwóch, trzech, czterech, pięciu. Jednego trzeba się pozbyć. I myślę, że tym, którego się pozbędziemy, będzie Hubert Jaskuła czy Paliwoda?
Ja bym sprzedał Adama Paliwodę. I zobaczymy, czy ktoś się za niego zgłosi. Dobra, jeśli chodzi o środek pola, tutaj też można to odchudzić. Można na przykład spróbować sprzedać tego Maciejewskiego. On i tak na treningi wskakiwać nie będzie. I zostanie wtedy Kona Hachua, Sobieralski i, i, i Sochań załóżmy. Graczyka też można, albo Sochania można też spróbować właśnie sprzedać. Zobaczymy, czy to jest taka opcja. Damsa też można spróbować sprzedać, bo potrzebujemy tych finansów, trzeba sobie to budować. Serwacha można dać do wypożyczenia nawet na dwa lata. Może gdzieś się zacznie ogrywać. Dlatego Xaviera zaraz będę chciał wrzucić, wrzucić do nas na treningi. Na wypożyczeniu jest ten Żelazo. Na wypożyczeniu jest też Stanisław Wędzelewski, ale to raczej nie jest zawodnik z jakimś specjalnym potencjałem. No i co? Coś tutaj jeszcze zrobimy? Leonowicz. To jest osiemnastoletni zawodnik. Go niedługo też będę wsadzał na treningi, myślę, i będziemy go próbowali rozwijać, żeby trochę poszedł do przodu. Przełożone mamy jakieś spotkanie z Podhalem Nowy Targ, ale to raczej nam nic tutaj specjalnego nie robi. Za tydzień mamy pierwszy mecz ligowy u siebie z Pogonią Grodzisk jakiś tam i na wyjeździe tydzień później z rezerwami Śląska Wrocław. I to będą dwa mecze, które zagramy sobie w następnym odcinku. Natomiast na dzisiaj to byłoby już tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania, koniecznie do zostawienia dzwoneczka. To naprawdę napędza, motywuje. Bardzo fajnie odebrany został pierwszy odcinek tej serii, stąd też zdecydowałem się na szybkie nagranie tego drugiego. No i zachęcam was właśnie do takiego motywowania mnie poprzez interakcję pod tym filmem, bo to naprawdę zachęca. No i co, dziękuję wszystkim, którzy poświęcili czas na obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!